Cześć, witajcie, tutaj PulpBoy. Przychodzę do was z kolejną grą 1 na 1. Jestem troszkę chory, może będziecie słyszeli, że mam katar, mogę czasem zakaszleć. <coughs> Przykład tak jak teraz właśnie. I sobie teraz banujemy. Pierwszy raz widzicie mój ekran wybierania postaci, ponieważ wcześniej niekoniecznie chciałem go nagrywać, a teraz stwierdziłem, że w sumie czemu nie. I właśnie tak. Będziemy sobie grali 1 na 1. Dariusa. Kim by tutaj sobie zagrać? <laughs> W sumie spróbujemy Shaco, bo czemu nie? Zastanawiam się, a może i nie? Kim by tutaj sobie zagrać? Lissandra, Akali. A weźmiemy Akali, co tam?
As balance dictates.
Czy może Jax? Weźmiemy Karthusa. Aj. Dobra, nie. O Boże, na Katarinę, no to będzie kiepsko, bez sensu. Nie pomyślałem. No ale cóż, damy radę. Weźmiemy sobie barierę, bo w sumie nic innego nie będzie nam potrzebne. Ja Karthusem za dobrze nie gram, ale no, zobaczymy. <sighs> Tak swoją drogą niedługo może nagram jakiegoś rankeda. Stwierdziłem, że zacznę z powrotem grać rankedy, solo queue i tak dalej, no nowy sezon i ten, no więc przechodzimy do gry. Już jesteśmy na ekranie ładowania. I a propos jeszcze tych rankedów, gram sobie teraz solo queue. Nie wiem, nie wiadomo jeszcze, jak to będzie w nowym sezonie. Podobno Riot ma zamiar zrobić wybijanie na podstawie tego, w jakiej dywizji jest się teraz w przedsezonie i albo w poprzednim sezonie. Więc dużo ludzi gra teraz rankedy i wyszło do jakichś tam wyższych dywizji. Więc ja też postanowiłem trochę pograć. Co prawda sezon niedługo się zaczyna, no ale cóż. Tak. Dzisiaj grałem dwa rankedy. Jednego Lucianem niestety przegrałem. I drugiego I drugiego Ezrealem. Tak, Ezrealem i tego wygrałem. Plus tam chyba było 20 punktów. No za dużo mi to jeszcze nie dało, ale mam nadzieję, że szybko wyjdę wyżej. Weźmiemy sobie Q i postaram się grać dosyć defensywnie. Tak. No na Katarinę będzie ciężko, przyznam. Bez sensu zrobiłem, że wziąłem tego Karthusa, no ale YOLO te sprawy. Co mi szkodzi spróbować. Ona ma ten minus, że ja ją mogę bardzo łatwo harasować. Nie mam za dużego damage'a, więc właściwie za dużo to ja nie mogę zrobić, ale... No ale cóż, jak na razie mam taką trochę jakby przewagę nad nią. Ponieważ ona jest w zasięgu, bliska, a ja nie. Użyjemy potiona. Niech sobie nie myśli. O Boże, 200 pingu. Jak mówiłem, właśnie mój internet ma takie odpały. Więc no to jest dosyć nieciekawe. A i no mana. To jest właśnie Karthus. No ale cóż. Cholera. Teraz nie wiem, jak podejść jest. Aha, mogę w sumie zniszczyć te miniony. Nieważne. No, było blisko. Użyjemy pota. Jest tam. Przestraszyła się i przerwała recall. Cholera. A, to my też w sumie cofniemy.
Kupię całą łezkę. I może potiona na manę. Mam nadzieję, że nie słyszycie za głośno, a nawet nie jestem pewien, czy mam włączone nagrywanie dźwięków. Ale jeżeli jest za głośno, to jeszcze postaram się to jakoś przyciszyć. Wow. No, czemu się nie wyłączyło? Postaram się ją puszować tak w miarę z daleka. GG. No i byłoby na tyle z tego. Myślę, że będę nagrywał więcej takich jedynek. Fajnie się to gra, przyjemnie, bo odcinki nie są długie, więc można je szybko obejrzeć, a Showdown jest naprawdę fajnym trybem gry. Mam nadzieję, że go nie usuną. Więc do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.